Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz? Biała z ty. Co chcesz, kurwa? Co chcesz powiedzieć, biała się? We are not the same. Całe życie jestem w trasie, robię kasę, palę skręt. All night, all day. Palimy jazz. Znów wbijam na corner, opierdolić całą torbę. Ta suka chce złapać za kolbę. Chyba serio myślała, że kiedyś tu na mnie usiądzie. No bo John jest w formie, rozjebał czarnuchowi mordę. Kurwa nie użyła Colgate, chodzi bez zęba i prosi ziomali o pomstę.
Mordzia lecę lewym pasem Wimer. Mamy tyle sosu, że ty nie widziałeś tyle. Mamy tyle swagu, że ty nie widziałeś, synek. Nadal stoisz tyle, bo jesteś debilem. Paliłem jointa z Chief Keefem. Paliłem jointa z Eminem.
Nie, nie, pull up, pull up, kurwa, pull up. Wypierdalaj z tej kabiny, kurwa, bo zażygasz wszystko.
O nie, o nie, nie wypierdalam, kurwa. Nie widziałeś tyle sosu, co ja mam powiedzieć? Nazwa nie kłamie, nazwa ma znaczenie. Przekłamane mordy to nie tylko na Tinderze. Miley nie jest głupi, wie co dobre, żeby zaspokoić.
Co chcesz powiedzieć, biała się? We are not the same. Całe życie jestem w trasie, robię kasę, palę skręt. All night, all day. Palimy jazz. Znów wbijam na corner, opierdolić całą torbę. Ta suka chce złapać za kolbę. Chyba serio myślała, że kiedyś tu na mnie usiądzie. No bo John jest w formie, rozjebał czarnuchowi mordę. Kurwa nie użyła Colgate, chodzi bez zęba i prosi ziomali o pomstę.
Jeff, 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 Jeff. Twoja suka chce czarnucha, co jej Fendi, co jej Fendi. Moja grupa w tych czarnuchach jebie twoje, jebie twoje. Tyle co chcesz ukraść, dałem za ten Benji, za ten białas moje nuty, nuci krew ubrudzi nowe buty. Zjadam pussy tak jak sushi, mój Glock nienawidzi ludzi. Jeff, gruby swag, tak jak Gucci Mane 2006. Ja chcę tylko chleb, chociaż wiem, nie nasyci mnie. Sos rodzina rzuca się, jebać crack, młody wjebał się. Percocet, była myszka Miki, a jest Miki Red. Sos family, kurwa sos, sos.